Shalom Aleichem, jesteście tam? No przecież wiem, że jesteście. Shalom Aleichem, jesteście tam? No przecież wiem, że jesteście. Witam was w kolejnym śmuz vlogu, w moim przegadanym vlogu. I dzisiaj mamy trochę taki vlog świąteczny, tak? Bo zbliżają się święta, święto Chanuka, które wywołuje tak wiele emocji, szczególnie od minionego roku. A w Polsce te emocje są wręcz, sięgają zenitu, tak? Niektórym tak odbija, że muszą, wiecie, gaśnicy użyć, żeby te swoje emocje ugasić. I wiem, że wielu z was pojawiło się tutaj z nadzieją, że coś o tej gaśnicy usłyszą, więc zacznijmy od początku od razu od tej gaśnicy i temat kończymy. Bo jeśli ktoś mi będzie pisał bzdury w komentarzach, to od razu usuwam, banuję, nie ma żadnej dyskusji. To, co wydarzyło się rok temu w Sejmie, czyli poseł strażak z wyciętego lasu, który gasi rozpaloną Chanukiję. To, no, brak mi słów. Brak mi słów, naprawdę. I skończcie pisać bzdury, szczególnie pod moimi filmami, bo inne filmy, innych um, krea- kreatorów, innych twórców a mnie zupełnie nie interesują, ale pod moimi filmami już nie piszcie takich bzdur z pytaniem, czy w Knesecie stoi choinka. Bo wiecie, bo ja Kneset to mam w nosie. To nie jest mój Kneset. Mój to jest Sejm. Dokładnie tak. Mój to jest Sejm. Ja jestem obywatelem Polski i Sejm jest miejscem moim. To jest miejsce moje, obywatela Polski, gdzie przes-, prze-, przesiadują, gdzie rządzą za mnie moi przedstawiciele, czyli posłowie, tak? Więc Sejm jest moim miejscem, a nie żaden Kneset. Co oni tam robią w tym waszym Knesecie, to mnie nie interesuje. Zupełnie mnie nie interesuje. Ja jestem totalnie za podziałem między państwem a religią, ale to takim totalnym podziałem państwa od religii, w ogóle bez żadnych kompromisów. Totalny podział państwa od religii. Tak powinno być. I zgadzam się z wami, że są miejsca, gdzie nie jest to miejsce na religię. Ale mówiąc, że to nie jest miejsce, że Sejm to nie jest miejsce na religię, jesteście jak erotomani gawędziarze i totalni hipokryci, bo na sali wisi ogromny krzyż, to raz. Poza tym istnieje coś takiego jak kaplica sejmowa i to w dodatku przeznaczona do użytku tylko jednej Prawdziwej religii, tak? Więc nie mówcie mi, że Sejm to nie jest miejsce na religię, bo ja doskonale o tym wiem. Ale ja nie mam problemu ani z tą kaplicą, ani z tym krzyżem. Jeśli ktoś uznał, że ma tam to wisieć, to widocznie ma to tam wisieć. Ta Hanukija w Sejmie, która jest zapalana co roku, ona w pewien sposób reprezentuje mnie. Reprezentuje mnie. Przez te parę dni w roku ja naprawdę się czuję, że ten Sejm jest moim miejscem, bo jestem obywatelem Polski. Więc nie piszcie już tych bzdur o tym człowieku, który bezmyślnie się zachował. Miejmy nadzieję, że zrobi czuwa i zrozumie, zrozumie to, co, to, co zrobił. Um, takie sytuacje nie powinny dotykać żadnej religii. Absolutnie żadnej religii, która dla kogoś coś znaczy. Więc to, co zrobił, było totalnym zbezczeszczeniem judaizmu. To było zdeptanie judaizmu, to było zdeptanie moich praw jako Polaka. Jako Żyda Polaka. Jako Polaka, który wyznaje judaizm. Było to totalne zdeptanie moich praw. Więc kończmy ten temat, nikt nie chce już o tym słuchać, ja się polityką nie zajmuję, to jest, wiecie, mój kanał ma być fajny, miły, przyjazny, wesoły dla inteligentnych ludzi, którzy są ciekawi świata, a nie tam bzdur związanych z polityką. Niech on sobie gasi to Hanukiję, to menojrę hanukowo ile chce i co roku. Baruch Hashem, niech się dobrze bawi. Jego sprawa, tak? No, pff, naszej takiej um, niepodległości religijnej nie jest w stanie zgasić, bo Hanuka to światło, to, to święto, którym, w którym dzielimy się światłem z całym światem. To jest święto radosne, wesołe, rodzinne, więc jeśli ktoś chce walczyć z rodzinnymi tradycjami, z uśmiechem, z wesołością, z dzieleniem się szczęściem, no to pozostawiam już wam pod ocenę. Nie mi to oceniać, ja się tym nie będę zajmował. Chciałem wam opowiedzieć o Hanuka, ale nie w taki sposób, jak robię to co roku, bo chyba już się nudno powoli robi, bo co roku opowiadam o tych wszystkich mm, zasadach i tak dalej, jakie prawa panują i, i wiecie, o co chodzi. Więc tutaj we vlogu moim, w moim szmus vlogu, przegadanym vlogu, chciałbym wam opowiedzieć, jak świętujemy Hanuka. Więc po pierwsze, co to jest ta Hanuka? Hanuka to święto niepodległości religijnej. To święto, które zostało ustanowione na pamiątkę tego, że Bóg dał nam cud. Ale jaki cud? Już wam mówię. Są te wszystkie opowieści, jak to niby pozabijaliśmy Greków i w ogóle. Te opowieści możecie wsadzić sobie między bajki i dla dzieci możecie je opowiadać, bo prawda jest taka, że my nikogo nie pokonaliśmy.
Tak naprawdę tylko dostaliśmy pozwolenie od Greków na pewne rzeczy. Chodzi o to, że <clears throat> Grecy w starożytności podbili Ziemię Świętą, wprowadzili swoją kulturę i zabronili praktykowania judaizmu. To, że wprowadzili swoją kulturę, to Żydom się super spodobało, bo Żydzi uwielbiają obce kultury i och, ilu to Żydów nagle polubiło grecką salat, sałatkę i ser feta i w ogóle i uwielbiali grecką kulturę. Więc tutaj nie było problemów. Grecy tu się mieli dobrze. Był jednak problem z religią. Żydzi nie są narodem perfekcyjnym, no ale judaizm to judaizm. I była grupa, która nie zgadzała się z tym zakazem praktykowania religii. I Grecy walczyli z nimi bardzo mocno i wprowadzili ogromne kary. Karę śmierci nawet za praktykowanie judaizmu, za naukę Tojra. I żeby nas ukarać, zabrali nam świątynię jerozolimską i ją zbezcześcili. W okropny sposób. Wstawili tam posągi swoich greckich bogów, rozlali krew różnych niekoszernych zwierząt i w momencie, kiedy chcieli złożyć świnie na ołtarzu w świątyni jerozolimskiej, no to nasi ludzie powiedzieli: nicht! Koniec! Koniec! Nie będzie tak. No i tak naprawdę dogadali się z Grekami, bo militarnie nie było szans wygrać z Grekami. To była ogromna, ogromna cywilizacja. No mały naród taki jak żydowski nie miał szans, żeby wygrać z Grekami militarnie, ale wiecie, trwała taka wojna partyzancka cały czas i to bardzo uprzykrzało życie Grekom. I Grecy postanowili, że okej, nie ma szans, nie ma, nie ma, nie ma sensu walczyć z tymi Żydami, niech oni sobie wierzą w tego Boga swojego, co tam mają, niech oni robią sobie co chcą, przynajmniej będziemy mieli spokój w regionie. I tak się właśnie stało. W pewien sposób wywalczyliśmy, wywalczyliśmy um, taką wojną partyzancką pozwolenie na praktykowanie naszej religii. I jest to Dzień Niepodległości Religijnej. Żydowski Dzień Niepodległości Religijnej. Dostaliśmy naszą świątynię z powrotem od Greków, odbiliśmy ją w pewien sposób i wtedy trzeba było tą świątynię posprzątać, usunąć te wszystkie figurki ich i te czaczki różne i te inne, i te różne rzeczy trzeba było posprzątać, pozmywać. Trzeba było przygotować świątynię do działania religijnego, takiego zgodnego z judaizmem. I żeby przygotować świątynię, trzeba było zapalić złoty, siedmioramienny świecznik, który nazywał się Menoira. Menoira. I Okazało się, że koszernego oleju do zapalenia tej menojry jest tylko na jeden dzień, a potrzeba było tego oleju aż na osiem dni. Dlaczego na osiem dni? Haha, to jest bardzo fajne pytanie, na które nie każdy zna odpowiedź. Dlatego, ponieważ inauguracja świątyni miała trwać osiem dni, to była ośmiodniowa impreza i potrzebna była menojra na wszystkie osiem dni, na wszystkie uroczystości. Ale oleju było na jeden dzień. I tu wydarzył się cud. Oleju, olej dodany do menojry, który miał się wypalić po jednym dniu, palił się przez osiem dni, aż do momentu, kiedy nowy koszerny olej był już gotowy. Proces robienia oleju trwał około tygodnia. I wtedy, i ten cud polega właśnie na tym, że ten olej, który miał się palić tylko jeden dzień w naszym siedmioramiennym złotym świeczniku w świątyni, palił się przez osiem dni. I dzisiaj na, na pamiątkę my zapalamy światła na czymś, co często przypomina menojrę, ale menojrą nie jest, bo menojra ma siedem, siedem ramion, a świecznik na Hanuka, taki jak tutaj stoi za mną, ja jestem teraz w synagodze, mm, jestem w synagodze, tutaj sobie nagrywam, bo jest fajnie, cicho, mogę się skupić. Świecznik taki na Hanuka ma ramion osiem i jak widzicie, te w środku jest wyżej, plus jeden. Dlaczego osiem plus jeden? Ponieważ osiem to jest, to są światła świąteczne, bo Hanuka trwa osiem dni, tak? Cud trwał przez osiem dni, a to jedno dziewiąte ramię zawsze jest trochę wyżej albo gdzieś jest z boku. I ono jest, mm, nie wnikając w szczegóły, takim pomocnikiem do zapalania reszty świateł, choć tak naprawdę dzisiaj już się rzadko używa tego jako pomocnik, ale tradycyjnie to dziewiąte światło jeszcze jest. Światła w Hanukii, bo tak się nazywa świecznik hanukowy, to nie jest menojra. I pewnie wielu będzie to nazywało menojro w taki, w taki potoczny sposób i Baruch Hashem, niech będzie, że to jest menojra. Ale to nie jest menojra, to jest Hanukija, ewentualnie hanukowa menojra. Więc światła w takiej menojrze zapalamy przez osiem dni i to dziewiąte jest takim pomocnikiem. Te światła przez osiem, osiem świateł musi być w jednej linii. Nie mogą być w dwóch liniach, musi być w jednej linii, a to dziewiąte zawsze musi być oddzielnie. Nie może być razem z tymi ośmioma, bo to dziewiąte nie jest światłem um, świątecznym. I takie różne świeczniki, które mogą przypominać kształtem menojrę, jaką mamy, jaką mieliśmy w świątyni, często zapalamy, ale to nie jest obowiązek, żeby, żeby świecznik na Hanuka wyglądał, przypominał menojrę ze świątyni. Tutaj ciekawostka, Żydom nie wolno mieć menojry dzisiaj. Nie wolno mieć siedmioramiennych świeczników, więc jak w filmach widzicie czasami w żydowskim domu, że ktoś ma świe- siedmioramienny świecznik, Totalna bzdura i albo ten ktoś nie za bardzo zna się na religii, albo tam w tym filmie starają się za bardzo podkreślić, że ktoś jest Żydem. Bo prawo żydowskie mówi, Szulchan Aruch mówi, a że nie wolno produkować menojry, nie wolno produkować rzeczy, które były używane w świątyni. Tym samym idąc, nie wolno Żydom posiadać menojry, siedmioramiennych świeczników. W, w prawdziwym religijnym domu nie zobaczycie siedmioramiennej menojry, bo nie można tego mieć, zabrania prawo żydowskie. Mm, więc zapalamy Chanukiję, tak? Mm, jest to celebracja bardzo rodzinna, zbieramy się w domu, przy świeczniku, każdy mężczyzna ma swój świecznik, dzieci także, a małe dzieci, starsze dzieci i mężczyźni, czyli dorośli w świetle prawa żydowskiego, którzy mają um, powyżej trzynastu lat, tak? Mężczyźni, chłopcy zapalają swoją menojrę. Dziewczynki do dwunastego roku życia absolutnie sobie zapalają menojrę, nie ma problemu. Po dwunastym roku życia lepiej, żeby nie zapalały, z myślą taką, że to będzie robił w przyszłości dla nich mąż. A teraz robi to w ich imieniu ojciec. Pani domu także nie zapala menojry a chanukowej, więc, um, więc zapala za nią, <clears throat> zapala za nią mąż w domu, tak? Pan domu. Chłopcy zawsze. Zawsze. Menojra chanukową zapalamy. No, prawo jest, jest dość oczywiste, ale tradycji wokół tego narosło tyle, że, że nie chcę tutaj, wiecie, wam psuć takiego widoku a chanukowej menojry w oknie. Choć jest to trochę nieprawda, bo nie zapala się w oknie chanukowej menojry. Chanukową menojrę zapala się przed domem, przy drzwiach wejściowych, ewentualnie, i to się robi um, w Ziemi Świętej, jeśli ktoś mieszka. Jeśli ktoś mieszka, mieszka w Huc Laurec, tak jak ja, czyli w diasporze żydowskiej, za Ziemią Świętą, to zapalamy naszą chanukową menojrę w domu i zapalamy ją przy framudze drzwi, przy których jest menojra. E, przepraszam, nie menojra, tylko e, mezuza, mezuza. Czyli mogą być to drzwi wejściowe do domu, albo mogą być to drzwi na przykład, nie wiem, do living roomu, tak? Albo do jadalni, um, gdzie zapalamy naszą chanukową menojrę. Ale w oknie nie zapalamy chanukowej menojry. Chyba że ktoś mieszka bardzo na takim pierwszym piętrze, po polsku na parterze, to wtedy jeszcze okej, można ewentualnie w oknie zapalić naszą chanukiję. Natomiast jeśli ktoś mieszka już na piętrze, to absolutnie nie, nie powinien, nie może zapalać w oknie. No ale tak jak mówię, tradycji wokół tego narosło dużo, nie będziemy czepiali się o szczegóły. A dlaczego? Bo to jest bardzo małe święto. Chanuka to jedno z najmniejszych żydowskich świąt. Chanuka To absolutnie no, końcówka hierarchii świąt żydowskich. Jest to jedno z najmniejszych świąt, bardzo ważnych świąt, bardzo fajnych świąt, świąt, które przypominają nam o, o, o cudzie, jaki dał nam Bóg. I jest to święto ustanowione przez rabinów. Tego święta nie ma w Tojra. Jest to święto, które ustanowili rabini nasi na pamiątkę właśnie cudu, jaki wydarzył się w świątyni jerozolimskiej, tego cudu oleju, tak? I właśnie w związku z tym cudem Hanuka, kiedy rodzina się zbierze, jemy bardzo oleiste rzeczy. Wszystko, co zrobione na oleju. Absolutnie wszystko, co możecie sobie wymyśleć. Jemy w Hanuka, co było robione na oleju. Tradycyjnie placki ziemniaczane, które w języku jidysz nazywają się latkes, a więc jemy placki ziemniaczane, bo one są smażone w oleju, tak? I jedyna dopuszczalna wersja placków ziemniaczanych jest z cukrem. I żeby mi to było jasne, bo jak mi ktoś napisze w komentarzach, że je placki ziemniaczane z czymś innym niż z cukrem czy z tartymi jabłkami, no to absolutnie ban od razu wyganiam z kanału. Nie chcę, nie chcę, nie chcę takich rzeczy. A kulinarnie musi być mocno. Więc tak, tradycyjnie jemy placki z cukrem. Ja wiem, ja wiem, że dużo ludzi nie lubi placków z cukrem ziemniaczanych, tak z wami żartuję, nie? Bo to ma być taki vlog na luzie. Mm, więc co jeszcze jemy? Oczywiście frytki, no i pączki, tak? Pączki, oj, pączki na Hanuka. To jest bardzo tradycyjna rzecz. Ja pączków nie za bardzo lubię, a nie, nie, nie moja, nie moja rzecz, tak? Nie moja rzecz. Za to placki ziemniaczane bardzo lubię, frytki i wszystko, co tylko chcecie, smażone w oleju, na głębokim oleju, wszystko to jemy w Hanuka. Mm, są specjalne ciasta, które robi się na oleju. A, no jest tych rzeczy bardzo dużo i zazwyczaj są to słodkości. Słodkości, rzeczy, rzeczy z czekoladą, rzeczy posypane cukrem. Mm, życzymy sobie także Aziz Hanukę, czyli słodkiej Hanuka. Mm, no jest to święto słodkie i bardzo rodzinne. Jest to święto bardzo rodzinne i jest to święto bardzo przeznaczone dla dzieci, ponieważ tego dnia dzieci uczą się niepodległości religijnej, uczą się samodzielności. Dzieci, pewnie wielu z was słyszało, że dostają prezenty na Hanuka. Nie jest to do końca prawda. Dzieci zazwyczaj dostają pieniądze, za które mogą sobie kupić absolutnie wszystko i w ten oto sposób dziecko uczy się niepodległości i odpowiedzialności za swoje czyny, bo dziecko, jeśli dostanie pieniądze na Hanuka, i nieważne, czy to dziecko dostanie pieniądze jednego dnia, czy przez osiem dni będzie dostawało um, te pieniądze, to może je wydać absolutnie na wszystko i rodzic nie ma prawa powiedzieć dziecku, że źle wydało pieniądze. Dziecko ma się uczyć. Jeśli wyda wszystkie pieniądze na cukierki, Baruch Hashem, niech je cukierki. Jeśli pomyśli, żeby kupić sobie książki, żeby kupić sobie coś bardziej wartościowego niż, um, niż cukierki. No, to o to właśnie chodzi w tym święcie Chanuka, żeby dziecko się uczyło tego, że odpowiada za swoje czyny. I właśnie tego ma uczyć też na święto Chanuka, żeby, żeby, żeby odpowiadać za, za czyny nasze, tak? Jest to święto niepodległości religijnej, jest to święto, kiedy celebrujemy, kiedy świętujemy to, że możemy być Żydami, że nikt nam nie zabrania tego, żeby być Żydem, że mamy Tojra, że możemy uczyć się Tojra. I tak jak mówię, jest to święto super, super, super rodzinne. Mm, W czasie tego święta robi się imprezy różne w synagogach, w społecznościach. Czasami rzadko się zdarza, żeby rodziny nawzajem się odwiedzały w czasie tego święta, żeby zapalić Hanukiję, ponieważ prawo mówi, że tą menojrę hanukową, Hanukiję, zapalać trzeba w miejscu, gdzie śpimy. Więc jeśli ktoś chce nas odwiedzić, to najpierw musi zapalić w domu sobie Hanukiję, odczekać tam pewien czas i wtedy może do nas przyjść. Tak, oczywiście, tak się odwiedzamy, nie ma problemu, ale tak, żeby razem dwie rodziny zapalały Hanukiję, mm, mm, mm. Niezgodne z prawem, bo musisz zapalić ją tam, gdzie będziesz spać. Dlatego te zapalanie publiczne Hanukii, a nie wszystko wam mogę powiedzieć, ale świat żydowski różnie na to patrzy. Um, więc tak celebrujemy Hanuka. Oczywiście jeszcze w Hanuka mamy wiele innych tradycji. Um, Mówimy specjalne modlitwy w czasie Hanuka, dziękujemy Bogu za cud i gramy w różne gry. Gramy w dreidel. Ja zapomniałem tutaj dreidla wziąć, żeby wam pokazać, ale przecież moi widzowie na pewno wiedzą, co to jest dreidel. To taki bączek, który się kręci i on ma cztery litery na ścianach, taki co wypadnie, to wtedy jest akcja w grze, nie? To jest gra hazardowa trochę, ale gra się na cukierki, na cukierki się gra, mm, albo na czekoladowe monety, bo te monety właśnie reprezentują, te czekoladowe monety reprezentują te pieniądze, które dzieci powinny dostawać. To się nazywa geld w języku jidysz. Um, Hanuka Geld dzieci dostają, więc dostają te mm, czekoladowe monety. Mm. Święto Hanuka, fajne, miłe, przyjemne, choć tak jak mówię, jedno z najmniejszych świąt żydowskich. No i teraz już wiecie, jak świętujemy um, to święto, to święto Hanuka. Oczywiście tam jeszcze wracając do tych prezentów, jak ktoś chce, może dawać dzieciom prezenty. Nie ma absolutnie nic złego w dawaniu ludziom prezentów, ale to nie jest tradycja. Tradycją jest dawanie pieniędzy, które dziecko powinno wydać absolutnie na co tylko chce. Nawet na najbardziej głupią rzecz i nie masz prawa nic powiedzieć, bo to ma dziecko uczyć.
Żeby było odpowiedzialne. Tak wygląda święto Chanuka. Jeśli macie jakieś pytania, a śmiało piszcie pod komentarza, w komentarzach pod filmem. Mm, tylko błagam was, naprawdę, nie dotykajcie tematu polityki, nie piszcie głupot o tym, że Sejm to nie jest miejsce na, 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 na Chanukiję, czy w ogóle na religię. Ja mam to naprawdę mocno w nosie. Ja chcę tutaj się dobrze bawić na kanale, widzieć dużo uśmiechu, pozytywnych emocji, bo Chanuka to święto, w którym dzielimy się radością z ludźmi. Dzielimy się radością, dzielimy się światłem z absolutnie wszystkimi ludźmi, z Żydami, z nieżydami. Jeśli ktoś jest w mojej okolicy, przychodźcie do mnie do domu na Chanuka, zjecie placki ziemniaczane, zjecie też inne rzeczy dobre, które moja żona i moje dzieci robią i zobaczycie, jak wygląda to z bliska, nie ma żadnego problemu. Ja wszystkim świętującym życzę a freiliche Chanukę. Okej, o, jeszcze, o, jeszcze jedno. Nie życzymy na Chanukę Hag Chanuka Sameach, ha, ha, Hag Sameach. Nie mówimy na Chanuka Hag Sameach. Ja wiem, że dzisiaj to się bardzo mm, tak, jakby to nazwać, się zrobiło takie bardzo to potoczne, nie? Że Hag Sameach się mówi na różne święta żydowskie. <clears throat> Ale jest to błąd, bo Hag to są tylko trzy święta w Biblii. Chanuka to nie jest Hag, chociaż w nowoczesnym hebrajskim Hag to święto, ale nie życzy się Hag Sameach na Chanuka. Można powiedzieć ewentualnie Hag Chanuka Sameach. Wtedy tak, ale nie Hag Sameach. Mówimy tak, jak mówili Żydzi w Polsce przez setki lat, jak mieszkali. A freiliche Chanukę, a freiliche Chanukę, a süße Chanukę. I życzę wszystkim, którzy świętują naprawdę wspaniałych świąt, a tym, którzy nie świętują i są tylko ciekawi, życzę ciekawego odbioru i życzę zdrowia, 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 bo to jest najważniejsze. Dzięki, że tu jesteście. Poszukajcie mnie na Instagramie, bo będzie dużo filmów związanych z Chanuka na Instagramie. Dziękuję, że tu jesteście, dziękuję, że wspieracie kanał. Trzymajcie się, bez rasa się, do zobaczenia w następnym Szmus Vlogu. Teraz już wiesz. Lachaim.